Halo, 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 halo. Próba mikrofonu. Gramy w najlepszą strategię życia, bo pierwszą. Siemaneiro. Wjeżdżam teraz zobaczyć, czy to w ogóle będzie działać, bo to jest jeden wielki test. To jest gra sprzed 25 lat. Bodajże. Chuja, czarny ekranik. Czarny ekranik. Co by tu można było zrobić, żeby to zaczęło działać? Jeszcze raz zawsze chyba brałem. Klikałem. No nie wiem, co bym mógł jeszcze zrobić. Okno nie. Przechwytywanie aplikacji. Przechwytuj konkretne okno. I ciach, giereczka. I teraz może będzie działać. No u mnie jest. Ale nie ma na YouTubie, ni chuja. Kurwa mać. Jeszcze spróbujemy inaczej. I zrobimy przechwytywanie. Jak ja to zawsze robiłem. Przechwytywanie okna? Pokaż mi to. Nie. To to było. Urządzenie do przechwytywania. Przechwytuj ekran. Jak to się robiło? Kurwa, zapomniałem. Ale jaja. Zapomniałem, jak się przechwytuje ekran. Kurwa mać. Coś się chyba dodawało. Tytuł okna.
Przechwytywanie ekranu, aha, to jest po prostu opcja, tak? Dobra. Teraz może będzie działać. Coś pokazuje, że niby przechwytuje. Różnie bywa z tak starymi grami. Zaraz się dowiem. Puszczę to no. Dobra, jest chyba. O kurwa, czemu tak? Czemu to jest takie malutkie? Ale jaja. Czegoś takiego to jeszcze nie widziałem. No dobra, kliknę wprowadzenie. Czy coś się zmieni? Normalny ekran pokazuje normalnie, a giereczka jest malutka. Nie da się jej streamować. Kurwa. Nie wiem nawet, co zrobić w takiej sytuacji. Nie wiem, co zrobić w takiej sytuacji. Przechwytuj kursor, Windows 10. Model. Tu nie ma żadnych opcji takich, kurwa mać. Nie mogę tej giereczki sobie przystreamować, ale chujnia. Taka fajna giereczka. Nie da się tu coś zmienić? Ustawienia. Jasność. Muzyka, odgłosy, prędkość myszy, autozapis, przewijanie i chuj. To wszystko, co tu można robić. Tak jak mówię, to jest moja pierwsza gra, nie wiem, z którego ona jest roku. Kurwa. Niestety. Takie są testy. Knight and Merchant. Skąd jest ta giereczka? 98 rok, to wtedy kurwa te komputery jeszcze raczkowały.
No niestety. Jak coś wymyślę na ten mały ekran, to by się pobrało, a tak to nie wiem.
Tak, panie. Tak, chętnie.
Kurwa mać, nie da się tak jakoś rozciągnąć? A wpiszę, co zrobić? Gdy OBS gra wyświetla się w małym oknie. OBS gra wyświetla się w małym oknie. Kliknij źródło prawym przyciskiem myszy, kliknij przekształć i zresetuj. Do tego? Źródło? Jakie źródło? Zresetuj to ustawienie. Kliknij źródło prawym przyciskiem myszy, kliknij przekształcić i zresetuj przekształcić. Przekształcić? Przekształcenie obrazu. Reset przekształceń. Jak ja mam to? Przekształcenia. Reset przekształceń teraz. 90 zł.
Tak, panie. W drogę.
Wojsko.
Tak, panie.
Coś pięknego. Nie wiem, co w tym wprowadzeniu jest.
Słucham, panie. Tak, panie.
Hmm? Tak jest.
Trzeba sprawdzić tą mapę.
Tak? Tak jest. Robi się.
Nie, dalej jest to samo. Kurwa. To jeszcze raz, bo już wiem, jak to przynajmniej. O co tu chodzi? Uchwytywanie. No dobra. Skalowanie widoku. Powierzchnia robocza. Skaluj do okna. O kurwa, co tu się stało teraz? To jest.
Chuja, dalej tak samo.
Twoje oddziały są atakowane.
Kurwa, kto jest atakowany? No?
Ognia!
Moje oddziały są normalnie atakowane.
Słucham! Atakować!
Ty, zabili mi konia. Jak to możliwe?
Na rozkaz! Na rozkaz! Tak, wodzu!
No, atakują oni mnie.
Atakować! Gotów. Rozkaz! Na rozkaz. Do usług.
Fajna gierka, bym chciał już pograć. Kurwa mać.
Rozkaz!
Jak zwykle pod górkę.
Do usług! Na rozkaz! Drogę!
Kurde no, jak zwykle pod górkę jest. Dawaj tymi końmi tu.
Na rozkaz! Na rozkaz!
Oni mają tych toporników aż za dużo.
Za mną! Tak, wodzu.
Dobra, spróbuję to robić jeszcze raz. To nic nie dało. Skalowanie widoku, powierzchnia wyjściowa. Teraz zrobimy. Zobaczymy teraz. Oni mnie nie zaatakują, myślę. O, ale ci dawajcie tu.
Słucham! Robi się.
Musicie ich zabić. Ty podejdź tu.
Tak, panie! Tak.
Wy najważniejsi jesteście, wy tu.
Tak, panie.
Wszystkich wybiję łuczników i wtedy może mi posrać. O, gra się zacięła. Kurwa mać. Ta gra jest za stara. Ale grałem nią. Kurwa mać. Kolejność. Przekształcenie. Dopasuj do ekranu F. Ctrl F. Może znalazłem? Dawaj mi to jeszcze raz. Tam jeszcze jakieś były opcje. Dobra, to sobie miniemy. To sobie miniemy. Jeszcze raz.
No zróbmy tą szkołę. Ciach, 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 ciach. A ja już idę wojskami do przodu.
Tak, panie.
Tu gdzieś.
Tak, wodzu. Do usług. Tak, panie.
Tu gdzieś.
Tak. Robi się.
Tu gdzieś.
Tak, panie.
A konikami tu.
Tak, wodzu.
O kurwa. Już jest dobrze praktycznie. No dobra. Mogę sobie grać. Jest zajebiście. Dobra, można grać. Cóż za prezent. Co oni tu piszą ciekawe? Właśnie, wprowadzenie. To jest pierwsza gra Jancziego. Co tu się dzieje? Aby przyuczyć ludzi do różnych zawodów, musisz budować szkołę. Staraj się mieć zawsze wystarczający zapas złota, którym opłacisz szkolenie nowych poddanych. Trzeba się trochę przyuczyć tej giereczki. Zacznij budowę od kliknięcia myszka ikony młotka po lewej stronie ekranu. Następnie kliknij ikonę książki. To ja to umiem. Umieść zarys budynku szkoły w miejscu na mapie, w którym chcesz, żeby stanęła i zatwierdź to lewym przyciskiem myszy. Dobra. Kiedy umieścisz na mapie budynek szkoły, powinieneś zauważyć, że przycisk buduj drogę stał się teraz domyślny. Jeśli chcesz, żeby budować drogę, kliknij w każde pole, by zostało wyłożone kamieniem. Zacznij budowę drogi od drzwi szkoły i połącz ją z istniejącą inną. Dobra, i co tu jeszcze? Żeby wyszkolić jednostki, kliknij myszką na budynek szkoły i przejdź strzałkami do następnych profesji. Aby zacząć wyszkolić obywateli, kliknij myszą na ikonę dalej na kolejki, gdy zostaną wyuczeni, sami zaczną wykonywać zadania. Dobra.
Hmm?
Proste. Pokaż te konie.
Tak? Tak jest.
Czy to nie było tu?
Robi się.
O, Serpent. Mateusz. Siema, wariaty. Polecam Knight and Regiment remake. A co, to nie remake? Ty, no nie, może znowu mi się zacięło. Kurwa mać. To jest chyba remake, czy nie? Czy już jest remake jakiś? Co tam Serpent i reszta ekipy? Napierdalacie Wowara? Kupę lat, no? Dokładnie. Kurwa! Już drugi raz mi wyjebało tą gierkę. O, gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? A nie, ona jest tak jakby już wyjebana. To nie jest remake? To jest oryginalna gra chyba, a u mnie dobrze. Remake działa na nowych systemach bez problemu. A u mnie dobrze <laughs> napierdalamy Wowara. BMK jeździ, no i dobrze. Dokładnie, czego chcieć więcej. To jest oryginalne, bo ja kupiłem sobie kurwa na Allegro gdzieś oryginalne mam, ale może też mam i ten remake. Może na Steamie?
A czekaj, ja pamiętam, że były nowe rzeczy jakieś chyba, no. I ryby się dało łowić, co? Czy to też się dało już w podstawowej wersji? To jest moja pierwsza gra, w jaką grałem. Czajcie to? Pamiętam, jak jeszcze był taki komputer, że nie było Windowsa, tylko był BIOS. I mój kurwa ojca Brejdak, młodszy, miał najpierw pierwszą grę, to u niego grałem, że jeździliśmy takim F1 bolidami, a to jest druga gra, w którą ja już też on grał i druga gra, w którą ja grałem. I to jest pierwsza, znaczy pierwsza gra w moim życiu to jest, w jaką ja grałem sam. Nie wiem, ile miałem latek. Kurwa, no ale mały byłem bardzo, jeszcze przed szkołą. I to jest to pierwsza gra, kurwa, pamiętam, że nie mogłem jej przejść. Byłem taki malutki. A jak u ciebie życie? U mnie powoli. Pracy dużo, jakoś mi się nie chciało ani streamować, nic, za dużo trawy jarałem. Pobierz remake'a, dobrze, że masz oryginał, bo potrzeba go do instalacji remake'a, o kurwa. No ryby się dało łowić na wędeczce. O, do spania, a nie BIOS, no. Widzisz? Ja się nie znam aż tak na komputerach, ale dzięki za poprawienie. Oczywiście, że DOS. Ale to była zbita, że trzeba było wpisać, kurwa. Żeby coś zrobił komputer, to trzeba było wpisać komendę i on dopiero to robił, kurwa. I cały czas taki czarny ekran, no pojebane. Ja grałem w Lost Vikings na mono.